Witam z tej strony accpetv, to kolejny odcinek Supermarket Simulator. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. A w dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, trochę towaru sprzedamy. Mamy mało, sobie otworzymy sklep. O. Już wszystkie półki napełniłem towarem. Musimy jeszcze trochę pozmieniać te kolory, żeby wszędzie było białe niż w jednym miejscu. No i mamy, widzowie, tyle towaru. Wszystkie półki mamy już te pozajmowane, ale to dzięki kredytowi, który pobrałem, widzowie. Musimy go spłacić. Musimy go spłacić. No. Musimy go spłacić, ale musimy nawet wybierać. Uzbierać kasy, żeby spłacić. No, nie wiem, co to tam. Widzowie, to tak mam wygląda. Zarobimy trochę, to kupimy farbę. Farby to kończy malowane. No i tak wyglądały, ale to musimy pomalować, bo to tak no. W jednym miejscu jest pomalowane, a w drugich miejscach już nie jest pomalowane. O, pan to sporo zakupów są. Musimy posprzątać. Przecież trochę, widzowie. Może trochę odrobimy przez te straty, co nie mogłem, nie miałem pieniędzy. Oj, ty mi pan zakupów są. Dziękuję za taką wsparcie sklepu. 60. Co bym chciał sobie jakiś klient zrobił za 100 dolarów zakupy, ale tu można pomarzyć. Jezu, pani trales. O, a je pan zakupy. Dziękuję za takie wsparcie sklepu. Każdy klient po tyle widzowie brał towaru, to by było. No pan jedną rzecz wziął tylko, myślę, że więcej pan weźmie, ale dobrze. Jak mówią, każdy grosz się liczy. 3,50 dla pani. Resztę. Proszę bardzo. O, a panie, którzy są, dziękuję za takie wsparcie sklepu. 63 dolary. Dziękuję, zapraszam na większe zakupy. Pani też już są. Każdy brał po tyle. Jakby każdy tak brał klient po tyle pieniędzy, to by się odrobiło za ten kredyt, co musiałem pobrać, widzowie. A, pani nie mleka psuł. No dobrze.
No nie ma, dziękuję. Nie dla pani, 2,50. Dziękuję, zapraszam ponownie. Dziękuję, zapraszam ponownie. 50. Proszę. A pani nie tu 3,80 dla pana. Okej. Dziękuję, zapraszam ponownie. Musimy sobie nadrobić za ten kredyt, co pobrałem. Musimy jeszcze jakoś spłacić. Musimy jeszcze ten kredyt spłacić. 50 dla pana. Dziękuję, zapraszam ponownie. O, może nam się uda kredyt widzowie spłacić. 2,600, dobrze. Dziękuję za wsparcie takie duże. Widzowie, dziękuję. Może światło zaraz państwu zapalę. Złoty 70. Proszę. Złoto. No. Co jeszcze 100 dolarów musimy zarobić i będzie spłata na kredyt. Ale nie wiem. O, musimy poprzątać, dobra. Mop. Musimy poprzątać. Teraz to państwo pójdę. Muszę trochę tutaj państwo poprzątać. Więcej towaru, więcej towaru, więcej sawek i co to. Dzień dobry pan, dobry wieczór, a nie dzień dobry. 23 i 10. Proszę, dziękuję ponownie. 5,60. Dziękuję. Dziękuję. 16,50. Dziękuję. Musimy tutaj trochę... Musimy się tutaj dołożyć jakiś nowy towar, pomalować do końca całość. No, nawet udało się nam na kredyt też płacenie wziąć. Tak.
Zarobić. O, patrzcie, widzowie, tyle towaru było i prawie wszystko poszło. Co pani szuka? Patrzcie, widzowie, tyle towaru było i nie ma sprzedane. Co pan szuka? Mleka, czy wody? Nie wiem, zobaczymy. Zaraz to łożymy towaru z zapletu. Dziękuję, zapraszam ponownie. O, widzowie, patrzcie. Prawie nam cały towar zeszedł, ale dołożymy z magazynu. Dołożymy sobie mleko. Dołożymy, żeby był na kolejny dzień. Na kolejny dzień było. Żeby na kolejny dzień było. Tutaj sobie mam wodę, no. Dzisiaj musiałem dołożyć towaru. I na kolejny dzień był. Kole to jeszcze jest i sobie. No my to zostawimy, bo jeszcze mamy tylko. Musimy kupić te sobie stawki na towar. Zobaczymy, co można kupić. A akurat mam na spłatę kredytu. Kamera. Jeszcze nie widzę tego. O, $250. No, muszę widzowie kredyt spłacimy. Baseballa się kupię. <laughs> Kredyt. Miałem na kredyt, a już nie ma. Spłacimy jeszcze pod ten. Musimy spłacić. Musimy spłacić. No, miałem opłaty zrobić. No, opłaty trzeba zrobić. Opłaty. A, kupię to farbę, żeby dokończyć malowanej. Będzie lepiej, będzie wyglądało. A chyba nie kupię, nie kupię, bo jest. Dobra, to jutro już tego dnia się kupię, dobra. I mi tutaj. Uj, nie był zadowolony. Hula la la. Dobra. Co ja to chcę kupić? Na pewno to jedno. Mamy to. Sobie skończymy malunek. Sobie musimy jeszcze zarobić kolejne pieniądze. Dobra, na razie towaru nie kupię. Nie kupuję. Skończy się budowę tego. A, muszę to wziąć dopiero. Będę mógł pomalować. Musimy pomalować. Jeszcze trochę farby zostało. No to się schowamy, położymy do magazynu. To niechaj będzie.
Towaru będzie musieć zamówić, bo już mało jest. Sobie mało jest. To mamy. Co tutaj dokupić, żeby to jakoś nie ma żadnych rozstów. Lodówki to nam na razie niepotrzebne. Cóż, ozdoby jakieś by się przydały, ale to chyba... A, malunki tylko. A ozdoby nie ma. Może licencję jakoś kupimy nowo. O, dobry pomysł. Ale to nie tu. Tutaj towary się kupuje. Czy licencję można kupić? Musimy kredyt płacić sobie. Musimy spłacić. Ale dobra, jak zarobimy, to się spłaci. Same licencję jakoś kupisz, a nie mogę, nie stać mi. Nie stać mnie. Bo musimy popłacić sobie wszystko. Co mi zarobiliśmy? Co zarobiliśmy, to musimy spłacić. Licencję. No to tam się dobra, zakręcę. Widzowie, co ja wam powiem. Dziękuję za oglądane. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania, no i komentowania. No i się widzimy w kolejnym odcinku niebawem, czyli jutro. No i co tam. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. No i się widzimy wkrótce. W następnym odcinku się towaru dokupimy, bo już na szafkach pusto prawie. No i to zobaczcie na to. Życzę wam dobrej nocy, miłego dnia, w zależności kiedy to oglądacie. Do zobaczenia do jutra.